Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo, bardzo. Przestrzeń Miłości Ja. Dzisiaj mała inspiracja albo duża inspiracja, zależy czym będzie dla Ciebie. Mała, wielka książka. Uwielbiam takie książki, które pochłania się szybko, a potem się okazuje, że trzeba do nich wrócić, bo czasem każde słowo jest po prostu ważne. Don Miguel Ruiz, Cztery umowy, Droga do wolności osobistej. Mówię o tej właśnie książce. Wiem, że widzisz to w odbiciu lustrzanym, o, może tak jakoś bardziej, no ale nic na to nie poradzę, tak? Taka fajna, kolorowa okładka, cieniutkie, malutkie, zgrabniutkie. Mieści się do damskiej torebki. No i właśnie, ja tą książkę dostałam na takim etapie, kiedy zidentyfikowałam u siebie już jakiś czas wcześniej um, koło ofiary. Pracowałam z tym tematem i e, pracowałam w oddechu integracyjnym, um, wypracowując koło wolności. To już takie tematy, o których myślę, że też kiedyś opowiem, bo bardzo fajne i ciekawe. Ale właśnie wtedy trafiła do mnie ta książka. Wsadziłam ją do torebki. No i pojeździła ze mną parę dobrych tygodni albo nawet miesięcy, bo ja po prostu jakoś nie miałam czasu na, do niej sięgnąć. Czytałam różne inne rzeczy, a, a, a ona sobie tak ze mną jeździła. I któregoś dnia, wracając pociągiem, było ciemno, niespecjalnie wielu pasażerów w przedziale. Ja taka gdzieś zawieszona w pustce za oknem, nagle słyszę głos. Ja wiem, że słyszenie głosów to prawie jak cytat z Harry'ego Pottera nie jest dobrze postrzegane. No więc rozejrzałam się na prawo, na lewo, no ale głos słyszę dalej. To był bardzo, bardzo wyraźny głos. Obudź się, obudź się. A ja myślę sobie, ale o co chodzi? Przecież ja mam otwarte oczy i wcale nie śpię. Obudź się. I to było dosyć takie, nie powiem, że natarczywe, ale intensywne. I jakoś tak sama sięgnęłam po, po tę książkę. Przypomniało mi się w tej chwili, że ją po prostu mam. Włożyłam łapę do torebki, wyciągnęłam książkę. No i wtedy do mnie dotarło, co tutaj tak naprawdę jest napisane. Czyli właśnie droga do wolności osobistej. I być może to właśnie był ten jeden brakujący klocek, puzzle, czasem tak się zdarza. Ona ma dla mnie ogromne znaczenie. Um, chciałabym Ci przeczytać, e, chciałabym Ci przeczytać wstęp, bo, um, bo on jest taki bardzo wprowadzający fajnie w klimat, e, w klimat tej książki. Autor jest Toltekiem, co jest, e, myślę, że dosyć istotne w tym przekazie. E, I też odnosi się do, do wiedzy, do przekazów, właściwie do kultury bycia i życia Tolteków. Ale jest naprawdę bardzo y, mocno umocowany w naszej rzeczywistości tu i teraz. I y, ta książka jest duchowa, bo jest, ale moim zdaniem duchowość to jest właśnie podstawa tego, żebyśmy kreowali w pełnej świadomości to, co chcemy kreować i tak, jak chcemy kreować. Więc okej, dobra, do rzeczy. Gdzie ten pierwszy rozdział? O, pierwszy rozdział, wprowadzenie. Przydymione lustro. Trzy tysiące lat temu pojawił się człowiek, taki jak ty lub ja, który żył w otoczonym górami mieście. Ów człowiek uczył się na medyka, zgłębiał wiedzę swoich antenatów, ale nie do końca zgadzał się z tym, co poznawał. W głębi serca czuł, że musi być coś więcej. Pewnego razu, kiedy spał w grocie, przyśniło mu się, że widzi siebie samego pogrążonego we śnie. Wyszedł z pieczary w bezksiężycową noc. Na czystym niebie mrugały miliony gwiazd. I wtedy coś stało się w nim samym, coś, co na zawsze odmieniło jego życie. Spojrzał na swoje dłonie, poczuł własne ciało i usłyszał swój własny głos. Jestem stworzony ze światła. Jestem stworzony z gwiazd. Popatrzył znowu na gwiazdy i zrozumiał, że to nie światło pochodzi od gwiazd, lecz gwiazdy pochodzą od światła. Wszystko zostało stworzone ze światła, powiedział, a przestrzeń pomiędzy i dookoła nie jest pusta. Tak poznał, że wszystko, co istnieje, stanowi żyjącą całość i że światło jest przekaźnikiem życia, ponieważ samo jest żywe i zawiera wszelkie możliwe kody. Potem zdał sobie sprawę, że chociaż został stworzony z gwiazd, nie jest żadną z nich. Jestem z pomiędzy gwiazd, pomyślał. Zaczął więc gwiazdy określać słowem tonal, a światło pomiędzy gwiazdami nagual. I pojął, że to, co tworzy harmonię i przestrzeń pomiędzy tymi dwoma czynnikami, jest życiem lub wolą. Bez życia tonal i nagual nie mogłyby istnieć. Życie jest siłą absolutu, jest najwyższym stwórcą, który kreuje wszystko. Oto co odkrył. Wszelkie istnienie jest przejawem jedynego żywego bytu, który nazywamy Bogiem. Wszystko jest Bogiem. I doszedł te, też do wniosku, że ludzka percepcja to tylko światło odbierające światło. Ujrzał również, że materia jest lustrem. Wszystko jest lustrem, które odbija światło i tworzy z tego światła najróżniejsze obrazy. Przy czym świat iluzji, sen, jest jak dym, nie pozwalający nam ujrzeć, jacy naprawdę jesteśmy. Prawdziwi my to czysta miłość, czyste światło, stwierdził.
Odkrycie to odmieniło jego życie. Odkąd zrozumiał, jaki jest naprawdę, patrzył dookoła na innych ludzi oraz na pozostałą część natury i zdumiewał się tym, co widział. Dostrzegał siebie we wszystkim, w każdym człowieku, w każdym zwierzęciu, w każdym drzewie, wodzie, deszczu, w obłokach i w ziemi. Dostrzegał też, że życie przemieszało tonal i nagual na różne sposoby, tworząc miliardy odmian, miliardy przejawów życia. W ciągu owych kilku chwil zrozumiał wszystko. Bardzo się przejął, a jednak jego serce wypełnił pokój. Nie mógł się doczekać, kiedy opowie swemu ludowi o tym, co odkrył. Nie istniały jednak słowa, które mogły to objaśnić. Próbował przemówić do innych, ale oni go nie rozumieli. Mimo to dostrzegali, że się zmienił, że coś pięknego promieniowało z jego oczu i głosu. Zauważyli, że przestał osądzać kogokolwiek czy cokolwiek. Już nie przypominał nikogo innego. Bardzo dobrze rozumiał każdego, ale nikt nie potrafił zrozumieć jego. Wierzyli, że był wcieleniem Boga, a on, słysząc to, tylko uśmiechał się. W końcu przytaknął. To prawda, jestem Bogiem, ale wy też nim jesteście. Jesteście tym samym, wy i ja. Jesteście postaciami, obrazami ze światła. Jesteście Bogiem, a ludzie nadal go nie rozumieli. Odkrył, że jest zwierciadłem dla innych, lustrem, w którym mógł, w którym mogli zobaczyć samego siebie. Każdy jest zwierciadłem, rzekł. Widział siebie w każdym, ale nikt nie widział siebie w nim i zdał sobie sprawę, że wszyscy śnią bez świadomości, nie wiedząc, kim są naprawdę. Nie potrafili go ujrzeć w sobie, bo pomiędzy lustrami wisiała ściana mgły lub dymu. Ową ścianę z dymu tworzyły interpretacje świetlistych obrazów, sen ludzkości. A potem zrozumiał, że wkrótce zapomni wszystko, czego się dowiedział. Chciał zapamiętać wszelkie wizje, jakich doznał, dlatego zaczął nazywać siebie przydymionym lustrem, by zawsze wiedzieć, że istotą jest lustro, a spowijający je dym jest tym, co pozwala nam dowiedzieć się, kim jesteśmy. Powiedział, ja jestem przydymionym lustrem, ponieważ patrzę na siebie w każdym z was. Jednak przez dym pomiędzy nami nie rozpoznajemy się nawzajem. Dym jest snem, a wy, którzy śnicie, lustrem. I cytat Johna, z Johna Lennona. Życie jest łatwe, kiedy masz zamknięte oczy i nie rozumiesz niczego, co widzisz. Każdy kolejny rozdział tej książki opisuje jedną z umów. Umowa pierwsza, szanuj swoje słowo. Druga, nie bierz niczego do siebie. Trzecia, nie zakładaj niczego z góry. Czwarta, rób wszystko najlepiej, jak potrafisz. I najważniejszy rozdział przedostatni, zerwanie dotychczasowych umów, no a potem, a potem to już tylko raj na ziemi.
Spróbuj znaleźć czas na tę książkę, jeśli tak poczułaś, tak poczułeś, jeśli masz na to ochotę. Pięknie się ją czyta. Ten autor napisał jeszcze kilka innych, tak samo malutkich i podobnie ważnych książek. Na przykład, ja przyznaję szczerze, że jeszcze tego akurat nie czytałam. Trzy pytania. Ścieżka miłości, bardzo fajna. Pięć poziomów przywiązania, a to już jak będziesz chciał, chciała głębiej wejść w te tematy. I bardzo, bardzo, bardzo ważna ścieżka wolności. To jest właściwie komplet. Tak naprawdę ja bym chyba nie traktowała tych książek oddzielnie, osobno, choć oczywiście można. Odłożysz na półkę i przeczytasz następne wtedy, kiedy poczujesz, albo nie. Ale ja rekomenduję, ale ja rekomenduję komplet. Baw się dobrze. Piękna książka. Wszystkiego dobrego. Pa, pa. No i nie chcę się wyłączyć, nie chcę się.